I tak właśnie prezentuje się łowienie dżitów w Morzu Czerwonym na wybrzeżu w Egipcie. Tutaj wędeczka razem z pływającą przynętą, stale Saltiga 14 000 i morski ogórek. Ale to jest zajebiste. Ale się nadymał. Ciekawe, czy mnie ugryzie. Dobra, nic. Płyń dalej. Znaczy, żyj dalej. I tam może to widać właśnie, kończy się rafa i zaczyna się otwarta woda. No i rzucamy przed siebie, może uda się coś złowić. Tutaj bardzo dobrze widać, jak wygląda końcówka tej rafy, gdzie zaczyna się ta głęboka woda i tu wszędzie są rafy koralowe. Tam jeszcze bliżej brzegu było dużo takich porozwalanych, ale tutaj pięknie widać, jakie one są kolorowe. Staram się tutaj tak chodzić trochę z myślą o nich, żeby ich tutaj nie rozwalić. No ale wygląda to zajebiście. Jakby mi się marzył taki dżit przycięty. One tu bardzo często stoją wbrew pozorom przy brzegu, wbite w te, znaczy pływające tutaj niżej przy tych kamieniach. No i swoją drogą nowe buciki, to są po prostu mistrzostwo, jest to mistrzostwo na te rafy, bo one są tak ostre. No ale nic, trzeba uważać i łowić dalej. A tam jest mewa, która zrobiła sobie gniazdko. A tam dalej byli tutejsi na kładach, którzy nam dokuczali i kazaliśmy im spadać od naszego samochodu. Kurde, ale te ryby mają mnie w poważaniu. Są to jakieś dwie sztuki ładnych ryb, które pływają. Oddałem tu z 15 rzutów i one totalnie to ignorują, co im podaję. Nie mam pojęcia, co to jest za ryba. Normalnie jak jakiś amur. No nic, będę próbować, może za dupę ją złapię.